Szczęść Boże, Piotr Brzezina, witam i zapraszam na informacje dnia. Polscy sadownicy mają dość unijnej polityki prowadzonej w związku z rosyjskim embargiem oraz nieskuteczności polskich władz w zakresie rekompensat. Dlatego dziś o dziesiątej wyjdą na ulicę Warszawy. Sadownicy zaprotestują między innymi przed kancelarią premier, premier Ewy Kopacz oraz Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
sto czterdzieści pięć milionów euro rekompensat to szacunki Ministerstwa Rolnictwa dotyczące pokrycia strat rolników związanych z rosyjskim embargiem. sto dwadzieścia osiem milionów euro to natomiast kwota, jaką na rekompensaty przeznaczyła Komisja Europejska. Problem jednak w tym, że nie są to pieniądze dla Polski, ale dla wszystkich krajów wspólnoty.
Obiecanka, że dostaną jakieś wsparcie z Unii Europejskiej, praktycznie poległa na ten moment. Myślę, że Komisja Europejska trochę się usztywniła z uwagi na ogromną ilość potrzeb dla Polski, bo Polska praktycznie no, sięgnęła po wszystko, co było możliwe i w związku z tym teraz trwa weryfikacja, trwa kontrola. To wszystko się przedłuża, wszystkie decyzje administracyjne są w toku, czy będą rozpatrzone, czy nie, ale rolnicy i warzywnicy, ogrodnicy i warzywnicy mają pełne składy owoców i warzyw.
Polscy sadownicy mają dość bezczynności i kolejnych obietnic, dlatego dziś wyjdą na ulicę, by wyrazić swoje oburzenie.
O godzinie dziesiątej zaczynamy pod Radą Ministrów i w Annopolu na przejściu między Annopolem a, a, a mostem na Wiśle. Protest zaczyna się o dziesiątej, kończy się o czternastej. Mamy spisane cztery podstawowe postulaty. Podstawowym, tym, który jest dla nas najważniejszy, to jest kwestia rekompensat finansowych za wycofanie z rynku.
Kolejny problem to kwestia spłat rolniczych kredytów. Tu rolnicy także oczekują szybkich decyzji.
My nie chcemy umorzenia, my chcemy rozłożenia. Powinien pójść czytelny sygnał poprzez Agencję Restrukturyzacji, że przedłuża dopłatę do kredytów od, y, preferencyjnych, które są udzielone i, i wymaga się ich dzisiaj spłaty.
Rolnicy i sadownicy zwracają uwagę na nieskuteczne działania rządu w zakresie zarówno kredytów, jak i rekompensat. Co prawda minister rolnictwa Marek Sawicki poszukuje nowych rynków zbytu, jednak kierunek, w jakim idzie resort, nie będzie w stanie nadrobić strat związanych z rosyjskim embargiem. Współpraca z takimi krajami jak Kazachstan czy Azerbejdżan to zdecydowanie za mało. Jak wskazuje poseł Jan Krzysztof Ardanowski, były wiceminister rolnictwa, rynki tych krajów mocno odbiegają od tego w naszym kraju.
To nie są kraje ani liczne, to jest jedno. Drugie, to są kraje muzułmańskie i Azerowie i Kazachowie są w większości muzułmanami. Oprócz tego to są kraje oczywiście dość specyficzne, liczącej się produkcji między innymi warzyw, baraniny, wołowiny, tego co głównie Arabowie spożywają. Ja się z jednej strony cieszę, że pan minister próbuje szukać jakichś możliwości poza Polską. Szkoda, że dopiero po siedmiu latach sprawowania funkcji ministra przez, przez P S L, w tym znaczną część tego okresu przez pana Sawickiego, kiedy próbuje kopać studnię, kiedy ogień na dachu. Natomiast nie wydaje mi się, żeby to były kierunki akurat najbardziej dla Polski atrakcyjne.
Rolnicy zaprotestują między innymi przed Kancelarią Prezesa Rady Ministrów, pod Ministerstwem Finansów, Przedstawicielstwem Komisji Europejskiej oraz Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Wskaźnik onkologiczny, który ma wejść w życie od przyszłego roku, budzi niepokój lekarzy. System, który jest częścią pakietu onkologicznego, ma być stosowany przez lekarzy rodzinnych w celu dokładniejszego diagnozowania choroby. Jednak obawa przed odmową finansowania z Narodowego Funduszu Zdrowia specjalistycznych badań może pogorszyć sytuację pacjentów onkologicznych, alarmuje środowisko lekarskie.
Od stycznia dwa tysiące piętnastego roku na dodatkowe finansowanie będą mogli liczyć ci lekarze rodzinni, którzy u co najmniej jednego z piętnastu pacjentów rozpoznają nowotwór. Wskaźnik onkologiczny, który zdecyduje o dodatkowych środkach dla lekarzy rodzinnych, umożliwi im także prawo do wystawiania karty onkologicznej. Lekarze mogą jednak nie chcieć kierować pacjentów na specjalistyczne badania w obawie przed odmową ze strony N F Z finansowania wykonanych badań, które ostatecznie nie potwierdzą raka. Zdaniem środowiska lekarskiego wprowadzenie w Polsce wskaźnika onkologicznego jest wielką niewiadomą i spowoduje dodatkowe koszty. Ministerstwo Zdrowia, jak zauważa poseł Tomasz Latos, przewodniczący Sejmowej Komisji Zdrowia, rozpoczęło rozwiązywanie tego palącego problemu, jakim jest sytuacja w dziedzinie onkologii, od złej strony.
A to zielona karta, a to różnego rodzaju wskaźniki. Generalnie biurokracja, która pacjentom niczego nie ułatwi, a utrudni życie. Głównym problemem polskich pacjentów, również tych onkologicznych i jeżeli chodzi o długie kolejki, to jest oczywiście oprócz złej organizacji kwestia zbyt małego finansowania, zbyt małych pieniędzy, które w Polsce przeznacza się na leczenie, od kupna odpowiedniej ilości sprzętu, poprzez kształcenie odpowiedniej ilości lekarzy specjalistów, kończąc na odpowiedniej wysokości kontraktów na takie czy inne procedury medyczne. Poprzez przesuwanie pieniędzy, różnego rodzaju sztuczne zabiegi, tak naprawdę żadnego problemu nie rozwiąże.
Odczarować zespół Downa to tytuł wystawy zorganizowanej w Sejmie, a zarazem cel akcji, która ma pokazać wartość każdego ludzkiego życia, którego nie może odebrać żadne ludzkie prawo. Wystawa, na której widnieją fotografie dzieci z zespołem Downa, to inicjatywa Parlamentarnego Zespołu Członków i Sympatyków Ruchu Światło Życie, Akcji Katolickiej oraz Stowarzyszenia Rodzin Katolickich.
Narodziny dziecka z zespołem Downa to dla większości rodziców niełatwy czas.
Było to trudniejsze dla mojego męża, który rzeczywiście musiał pokonać w sobie taką, no, trud przyjęcia dziecka z zespołem Downa. Było to nasze kolejne już dziecko, bo piąte dziecko, które się urodziło.
Jednak po kilku latach trudnego doświadczenia dzieci te wnoszą w życie najbliższych niepowtarzalną radość z każdego dnia. Ich szczera i bezwarunkowa miłość daje rodzicom ogromną siłę.
Dziecko nie wszystko rozumie, co się do niego mówi. Kasia bardzo dobrze rozumie, świetnie po prostu reaguje na wszelkie polecenia, na zabawy, w jak należy zareagować.
Dzieci z zespołem Downa, tak samo jak zdrowe dzieci, potrzebują nie tylko miłości i akceptacji, ale przede wszystkim takiego samego prawa do życia. Niestety w ostatnim czasie coraz więcej dzieci z podejrzeniem choroby jest zabijanych przed narodzeniem. Silne lobby proaborcyjne wywiera coraz większy wpływ na to, kiedy i zgodnie z jakimi normami ma się urodzić. Zaostrzenia tak zwanych przepisów aborcyjnych chcą także politycy.
Tutaj zapadają często decyzje w sprawie tego, jak, jak traktować osoby niepełnosprawne. Ostatnio słyszeliśmy dużo o tym, że były tu pikiety w Sejmie, rodzice strajkowali.
Stąd pomysł, by w Sejmie zorganizować wystawę Odczarować zespół Downa. Celem ekspozycji, na których widnieją fotografie dzieci z zespołem Downa, jest ukazanie prawdy o tak zwanej aborcji.
I chcemy właśnie tu w Sejmie pokazać, gdy w tej chwili tak dużo krzyczy się na ten temat, że dzieci właśnie tak chore, niepełnosprawne powinny być zabijane w łonie matki. My chcemy pokazać, że te dzieci mają wielką wartość.
Czy wystawa poruszy sumienia polityków? Przypomnijmy, ostatnio Sejm odrzucił obywatelski projekt nowelizacji ustawy o planowaniu rodziny. Miał on wprowadzić zakaz zabijania nienarodzonych dzieci, u których wykryto wady genetyczne przed narodzeniem.
Nie milkną słowa krytyki po niedzielnych wyborach lokalnych władz w samozwańczych republikach na wschodzie Ukrainy. Prezydent Ukrainy Petro Poroszenko mówi wprost, wybory w Donbasie to farsa pod lufą karabinów. Sytuację w tym regionie Poroszenko chce omówić podczas dzisiejszego posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony.
Zdaniem prezydenta Petra Poroszenki niedzielne wybory były brutalnym naruszeniem protokołu mińskiego, który piątego września podpisały Ukraina, Rosja i O B W E.
Псевдовибори є грубим порушенням
Protokół z Mińska stanowi postępowanie o wstępnych wyborach lokalnych w wyznaczonych miejscach w regionie Donbasu wyłącznie i tylko na podstawie prawa ukraińskiego.
місцевих виборів винятково.
Wybory w separatystycznych republikach Donieckiej i Ługańskiej skrytykował także ukraiński M S Z. Oświadczył, że popierając to głosowanie Rosja dąży do eskalacji sytuacji w regionie.
Jak zauważa doktor Andrzej Zapałowski, historyk, Moskwa będzie próbowała wspierać samozwańcze republiki militarnie, tłumacząc to legitymizacją nowych władz po niedzielnych wyborach.
Te republiki będą się odbudowywać, będą tworzyć regularne siły zbrojne, już nie powstańcze, tylko regularne. Jeżeli Rosja ich uzna, to Rosja oficjalnie będzie dostarczać broń, broń ciężką.
Tymczasem na wschodzie Ukrainy, jak wskazują analitycy, trwa przegrupowywanie separatystów. Do dyspozycji mają oni sto piętnaście czołgów i dwieście osiemdziesiąt wozów opancerzonych. Władze Ukrainy już wzmacniają potencjał obronny w razie rozwoju sytuacji. Na dziś prezydent Petro Poroszenko zwołał posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony.
І тільки на основі законів України.
Będziemy kompleksowo analizować sytuację, dołożymy niezbędnych zmian w naszym scenariuszu działania, biorąc pod uwagę zarówno optymistyczne, jak i pesymistyczne prognozy.
Ми добилися ціною колосальних надзусиль.
Jak podaje Biały Dom, od początku walk na wschodzie Ukrainy między wspieranymi przez Rosję separatystami i wojskami ukraińskimi śmierć poniosło już cztery tysiące osób.
Na koniec przenosimy się do Nigerii. Co najmniej trzydzieści dwie osoby zginęły, a sto dziewiętnaście zostało rannych w wyniku zamachu bombowego na wschodzie tego kraju. To już kolejny atak, do którego przyznała się w ostatnim czasie islamska organizacja Boko Haram.
Według ustaleń władz zamachowiec samobójca wmieszał się w tłum przechodzących przez centrum miasta szyitów i tam zdetonował ładunek wybuchowy. Liczba ofiar śmiertelnych stale rośnie. Do zamachu doszło w jednej ze stolic gospodarczych na północy Nigerii, w którym od maja ubiegłego roku obowiązuje stan wyjątkowy. Został on wprowadzony, aby zakończyć powstanie ekstremistów sunnickich z organizacji Boko Haram, w którym zginęło już ponad dziesięć tysięcy osób. W niedzielę wieczorem napastnicy przy pomocy materiałów wybuchowych zaatakowali więzienie w mieście Lokoja w środkowej części kraju i uwolnili co najmniej stu czterdziestu czterech więźniów, w tym członków ugrupowania Boko Haram. Pierwszego listopada przywódca islamskiej organizacji poinformował, że ponad dwieście uczennic uprowadzonych w połowie kwietnia przeszło na islam i zostało wydanych za mąż. Porwanie dziewcząt, głównie chrześcijanek, bardzo poruszyło społeczność międzynarodową. W obliczu dramatycznej sytuacji, w której znaleźli się mieszkańcy Nigerii, ministrowie spraw zagranicznych Francji i Niemiec postanowili poprzeć ten kraj w walce z Boko Haram.
Wspieramy Cię w walce z terroryzmem, w walce z Boko Haram. Jest to niezbędna walka nie tylko w tym kraju, ale w całym regionie. Szczególnie doceniamy wysiłki, które są dokonywane w celu uwolnienia młodych dziewcząt.
Boko Haram od dwa tysiące dziewiątego roku prowadzi zbrojną walkę o przekształcenie Nigerii lub przynajmniej części jej terytorium w muzułmańskie państwo wyznaniowe, w którym obowiązywałoby prawo szariatu. Jest postrzegane jako największe zagrożenie dla Nigerii, najważniejszego producenta ropy w Afryce.
To były informacje dnia, więcej o dziesiątej, a teraz prognoza pogody. Zapraszam.
Szczęść Boże, Julita Przyczka. Witam wszystkich Państwa bardzo gorąco i zapraszam na prognozę pogody. Nad zachodnią Europą rozległy niż z frontami atmosferycznymi. Na wschodzie oraz południu kontynentu pogodny wyż, który powoli ustępuje. Polska znajdzie się w zasięgu wspomnianego niżu, a nad obszar naszego kraju zacznie napływać ciepłe powietrze z południa kontynentu. Najwięcej słońca dziś w środkowo-wschodniej Europie. Na zachodzie niewykluczony opady deszczu, a w górach skandynawskich śniegu. Temperatura od trzech stopni Celsjusza w Moskwie, około trzynastu w Paryżu i Berlinie, do szesnastu osiemnastu w Atenach, Rzymie, Marsylii, a także Wiedniu. A jakiej aury możemy spodziewać się w Polsce? W całym kraju dziś przeważnie zachmurzenie małe. Jedynie w rejonie Pomorza i na południu więcej chmur, ale bez opadów. Temperatura od dziesięciu do jedenastu stopni Celsjusza na Podlasiu, Mazowszu, a także w rejonie Wybrzeża, około trzynastu na zachodzie i południu, do piętnastu w Małopolsce. Będzie wiał silny południowy wiatr, w górach zaznaczy się halny. Ciśnienie wyniesie około tysiąca ośmiu hektopaskali i będzie się wahać. A teraz zapraszam Państwa na wędrówkę do poszczególnych regionów naszego kraju.